Witajcie moi kochani. Na wstępie to, co słyszycie, ten szum, to jest praca wentylatora, który jest podłączony bezpośrednio do oświetlenia, więc nie jestem w stanie go wyłączyć. Czy pamiętacie tą konstrukcję z kokosa, którą robiłem pod Platycerium Bifurcatum? No właśnie, wisi już na swoim miejscu, wygląda w ten sposób. Całą konstrukcję wymyśliłem tak, żeby tam nie włazić na drabinę i nie ściągać. Po prostu jest tu sznureczek z haczykiem, którego po prostu odciągam. Mogę opuścić na taką wysokość, jaką chcę i mam dostęp bezpośredni z podłogi do zawieszenia. Dlaczego tak zrobiłem? To, co już Wam opisywałem, że Platycerium po prostu wrzucam całą z makramą, tą, z tym kokosem do wody na dwie trzy godziny i w ten sposób polega podlewanie Platycerium. A tuż obok wisi na sznurku poprowadzone Epipremnum aureum oraz wanilia planifolia, czyli wanilia płaskolistna. O, wanilia to są te ładne, malutkie, takie bardzo sztywne, jakby plastikowe listki. Dlaczego? No, jest tu dobre światło wschodnie, mocno rozproszone. Słońce, gdy wpada, to wpada maksymalnie na wysokość tego słoneczka, które tutaj jest zrobione. Na temat yy, Epipremnum i wanilii opowiem w innym filmiku. No i tak ta konstrukcja wygląda. Służy im bardzo dobrze. Te wszystkie listki Epipremnum, które tu są na górze oraz od tego mniej więcej miejsca, co tu, to w liście wanilii urosły może w ciągu trzech miesięcy. Dwóch, trzech miesięcy. No i jak tam widać, jest nowy pęd wanilii wyrasta i bardzo się rozrosło przy doniczce Epipremnum. I tak wygląda mini dżungla w mojej łazience. Trzymajcie się cieplutko.